Nie złapiesz mnie. <laughs> Walcz jak królik. Uderzaj błyskawicznie, bądź szybki i miej nadzieję, że się uda. Nadzieja nie umrze, póki my żyjemy. Dopiąć skafandry, kicać do przodu i wzajemnie kryć swoje ogony. Takie marnotrawstwo zdobytej technologii. Riven była najlepszą z nas. Była naszą bohaterką. Teraz moja kolej przejąć stery. Zneutralizowano. Patrzcie no, co to kot przyniósł. Wybacz, Riven. Moja drużyna jest trochę chaotyczna, ale... Tak, jest trochę chaotyczna. O, dobra jestem. Nie śpiesz się tak. Nie zadowolę się niczym poza sukcesem. Ogon do mnie. Hop do góry. Tu K B zero jeden, proszę o wsparcie. Tym razem nie będą górą. Pięcioosobowy oddział może wiele zdziałać. Gdzie jesteście, kałamarniczki? Będzie padać. I kolejny do rachunku. Sylasie, pod prysznic marsz. Widzimy się na odprawie. Ugh. Mamy towarzystwo. Z drogi. I poszło. Styl jest ważny. Dla mnie to sposób, żeby pozostać człowiekiem. Cel na ogonie. Tylko pięciu wrogów zarozumiali się robią. Nie daj się podejść z zaskoczenia. Ofiara? Lepiej to przemyśl. Nie rób ze mnie oseska. Kiedy drużyna mnie potrzebuje, jestem gotowa. Uwaga na głowy! Ja ci pokażę. <laughs> O, myślisz, że ktoś się ciebie boi? Urocze. Deszczyk zaskoczył? Inicjuje starcie. <laughs> Kicaj, króliczku, kicaj. I właśnie dlatego ja tu dowodzę. Nieruchomy cel to martwy cel. Obyś miała więcej żyć, Jinx. Przydadzą ci się. Trzeba było się pilnować. Bierzemy się do roboty. Żadnej marchewki, tylko kij. Sezon na kalmary. <laughs> Dowódczyni Fortune melduje się. K B zero jeden naładowany i gotowy. Upadamy, ale podnosimy się jeszcze silniejsi. Na tym polega przetrwanie. Razem jesteśmy silniejsi. Szybki kic! Nigdy się już nie dowiem, dlaczego odeszłaś, Riven. K B zero jeden melduje się. Żyję. Wracam do służby. Oddział Anima zająć pozycję. I w dziesiątkę! Ha, ha! Nie tylko zdezerterowałaś, ale i nas zdradziłaś? Zuchwałe zagranie, Riven. Króliczkowy ostrzał odblokowany i w gotowości. Leciutko, szybciutko. Będę się streszczać. Wróg nie uważa mnie za zagrożenie.
<laughs> Jego błąd. Jeśli masz do powiedzenia coś naprawdę śmiesznego, to nadstawiam uszu. Ucho przy ziemi, oczy w przyszłość. Na! Ha! Natura odzyskała całe to miejsce. Ha! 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 Dobry dowódca wie, kiedy pora się przegrupować. Tej wojny nie da się wygrać ani powoli, ani stabilnie. Otworzyć ogień! Wracaj do swojej nory! Dopóki możemy walczyć, dopóty możemy wygrać. Mam parę spraw do załatwienia w siedzibie oddziału. Durne primordiańskie kalmary zniszczyły nasz świat. My chronimy to, co zostało. Łapki na szczęście. Nie można być słodziutką i puchatą przez cały czas. Nie daj się rozproszyć uszom. Jak jeszcze raz usłyszę jakiś żarcik o kicaniu, pewnego dnia świat nie będzie potrzebował ochrony. Zestrzelił cię króliczek. To nie koniec walki. Co tam, doktorku? Zdejmowałam już większych. Przede mną nie ma ucieczki. Pokicaj dla mnie. Czy to wszystko było nasze? Czas się ruszyć. <laughs> U. Dzięki, tego potrzebowałam. Nie zawsze możesz sobie dobrać drużynę, ale zawsze wybierasz sprawę, dla której działasz. Łatwy cel. Zły ruch i to w szpilkach. Kalmary tu były. Czuć cię z daleka, Sylasie. Przejdźmy od razu do tej dobrej części. Odświeżyć się, poprawić uszy i wracać w teren. Cel na muszce. Cały ten wywiad, a tego nie przewidziałaś, Vayne? Tu K B zero jeden, wracam uzupełnić zapasy. Bądźcie czujni. Nie ukryjesz się. Prosto w króliczą norę. Oczy na marchewce. Tylko spróbuj. Hm. Brak śladów inteligentnych form życia. Geh. Nigdy nie lekceważ kobiety w wypasionym, zającokształtnym kombinezonie. Ten sprzęt to technologia Primordian. Nam w nim lepiej. Słodkie i zabójcze. Dwa za jeden. Pif paf! Wybierasz się gdzieś? Słodycz boli. Aż się zjeżyłam. No, a! Jesteśmy ostatnią szansą ludzkości. Nie możemy przegrać. W drodze do celu. Oddział Anima robi swoją robotę. Żryj laser. Ech, nie ma odpoczynku dla obrońców ludzkości. Następnym razem uciekaj szybciej. Mm. Ucieknij przed tym! Nie! Streszczajmy się. Krocz delikatnie, ale miej przy sobie wielkie spluwy. No i teraz kicamy. Cel namierzony. Gotowa wskoczyć do akcji. Wszyscy liczą na swojego przywódcę.
Ups. <laughs> Dobry początek misji. Sama walka bez słodzenia. Tak trzymać, drużyno! Wykorzystajmy przewagę! Jedno małe kic dla oddziału Anima. Ogromny skok dla ludzkości. Aha! Oddział Anima ma spełnić obietnicę. Ludzkość zawsze będzie mieć przed sobą przyszłość. Chronisz mnie? Odwdzięczę się tym samym. Bum, bum. <laughs> Ten króliczek nie podda się bez walki. Pokażmy im, dlaczego nie zadziera się z oddziałem Anima. Króliczek potrafi dać kopa. Ciekawe, jak to wszystko wyglądało kiedyś. Nie mogę się spóźnić. Poddajcie się, zanim zrobimy to znowu. Mam bystry wzrok. Dzięki marchewkom. A, mój dom, moja drużyna. Musisz popracować nad swoim dramatycznym wejściem, Vayne.